Się nagrywa. No i już wszedł ta klasika, nawet nie wiem, czy to się nagrywa. Dobra, nagrywa się, no. Okej. To witam. O, gram na mapie świątecznej, która jest...
Witam, witam.
Na mapie świątecznej gramy, a święta minęły dawno. No. Generalnie, poprzedni odcinek ekipa różni się tym, że nie ma Rewa, ale Rew wróci. A obecnie jest tylko Pobuta. Czyli ekipa z dwóch pierwszych filmów tego dnia wrzuconych.
Nic. Oj. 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 <clears throat> Już myślałem, że umarłem. Jeszcze.
A co, za coś mordercę?
Nie.
Gram na klasiku, nie na double upie.
Dobrze.
Takie jeszcze, to trzeba jeszcze dopowiedzieć.
Co to było?
Co? No śmierć kogoś. Chyba. Chyba, nie jestem pewien w sumie. Chodzi ci o tego szkieleta?
Ta.
No to możliwe, że to jest efekt śmierci. Bo chyba można kupić takie efekty.
Dobra, to nie był na pewno ten chłop.
Ewentualnie dźwięk się zbagował.
O, nie zgadniesz, kogo śledzę.
Kogo?
Odwróć się.
E.
O nie, jesteś mordercą pewnie.
Zaraz mnie drzwi! <laughs> Nie, nie jestem.
A ile masz złota?
5.
Co jest? Ja nie chcę lecieć, wypuśćcie mnie.
Shift.
Wiem.
Albo control, jeżeli sobie zmieniłeś sterowanie.
<clears throat> Ja kucanie pod shiftem.
No ja też.
Pod kontrolem mam sprint.
Tylko ja teraz tyle gram w Minecrafta, że zaraz w Dying Lighta się tak odzwyczaję, że będę kucał <laughs> zamiast biegać.
<clears throat> No co masz pod shiftem tam bieganie to?
No ta... O kurczę, widziałem mordercę! Chłop miał miecz i mnie nie zabił.
No.
Szedł koło mnie. Chyba Dani Bikepro? Możliwe, bardzo.
A to Dani Bikepro obok mnie to nie był miecz, tylko łopata.
A, dobra.
<laughs>
Ale wiesz, że jest skin do miecza jako łopata.
Ale wiesz, że na tej mapie masz łopatę.
Ale wiesz, że jest skin do miecza łopata.
Jest aż ściny mam. O chłop we mnie śnieżkami rzuca. I mnie zabije zaraz.
Co? Ścieżki zadają obrażenia?
Nie. Ale boję się, że zaraz wyjmie miecz. Ej, ale mam ścinę, jak tak przechodzę między tymi. Jeden chłop jest na awku, aż bym se go zabił nawet.
O, złoto. Lecę na parkura, bo tu ej, zaraz to jest parkour?
Dobra, chłop jest chyba mordercą.
Nie, to jest jaskinia zwykła. No. O nie! Ale shift to dismount.
Chłopy się tu rzucają śnieżkami normalnie, a ja mam 30, nie, 60, 7, 60, 70.
Czy w ogóle jedna osoba zginęła, tak?
O, siema. Wiecie co? Chyba morderca jest na awku.
Morderca tam, za tobą, za tobą, za tobą.
Kurwa.
Zabił cię?
Tak, ale już celowałem.
A właśnie on stał na awku, a już się zastanawiam, czy go zabić, czy nie. Najpierw tak ruszać, no tak.
Play again?
<clears throat> No, wygraliśmy.
O, you win.
S.
GG.
Dużo zrobiłem.
Bardzo dużo. Umarłem.
Dobra, ale odkryłem mordercę, tak.
Nie. Nikomu nie powiedziałeś, że to morderca, więc nic nie zrobiłeś tak naprawdę. Ej, co, czemu znowu, czemu?
O Jezus, czekaj.
Wywaliło ci, ciebie też wywaliło?
Zapomniałem, że Ref jest w party jeszcze. I są problemy z tym.
A.
Party.
Bo my to nagrywamy wszystko raz, wszystko jednym ciągiem i to wrzucamy w jednym.
Ref. O nie, wywaliłem Friends z party przez przypadek.
Co?
Czekaj.
Co zrobiłeś?
Friend. Wyrzuciłem go z Friendsów, a nie z party przez przypadek. Player. Czemu nie mogę go kick from the party? No nie mogę go, czekaj.
Jest. Ref has been removed from the party.
To go dodam jeszcze raz.
Do friendsów czy do party?
Do Friends. Ciebie też dodam.
A co, ty mnie nie miałeś?
Nie, no to dobra, to jednak to nie dodał, co 5 minut jest.
Co 5 minut? Co jest co 5 minut?
No 5 minut na przyjęcie, to jednak się nie doda.
Jak widzicie, to jest mój skin.
Dobra, przyjmuj to zaproszenie.
A, gdzie to się przyjmuje?
Nie wiem, nie wiadomości
D, nie akcept.
Dobra, to jeszcze raz Team Classic.
Classic, dobra. A ile ja mam w ogóle filmu? 5 minut, no to musimy jeszcze trochę pograć.
Dwa klasyczki jeszcze.
Dwa klasyczki, a potem kolejny odcinek będzie z double upów. Tak się to przedłuża, przyjaciele, tak się to przedłuża.
Chyba że Assassin albo Infection.
Nie wiem, Infection jest słaby, bo jest na PvP.
Jest na PvP?
No przecież tam walczysz z zombiakami.
Ale to nie jest tak, że ty musisz uciekać przed zombie? A on cię ma na hit.
No ale zombie to są gracze, ale masz tam broń.
Ja wiem, kto nie jest na pewno.
Kto? Ty?
Okej, niebezpiecznie.
A, ty jesteś, dobra.
Martwej osoby.
Ja wiem, kto nie jest na pewno.
Nie, nie jest.
Ja nie jestem na pewno.
Ja wiem, że zabijają obok mnie i mi się to nie podoba.
Czyli ty zabijasz?
Obok mnie.
No ty, bo ludzie, którzy są zabijani, są... Zabił mnie, kurna, nie wiem kto nawet.
Gdzieś na dole, to?
Ta, tam gdzie jest ten most, koło mostku. Jak widzicie, no taki mostek drewniany jest na dole samym.
Koło mostku?
Jak widzicie, to jest mój skin. Polak.
Ojej.
Patriota. I przez to umarłem, za Polskę.
Aha. Kurczak jest mordercą.
O, mam 120 FPS-ów. Nie jest 100. 9, 80. No i 100. 120.
Dobra, play again.
O, ty też umarłeś?
No kurczak był mordercą.
To wiesz co, wydaje mi się, że to tylko dwie... Bo film musi mieć więcej niż 10 minut.
To chyba jednak będzie więcej niż 3. Bo ta trwała z jakoś 2 minuty.
Ewentualnie to będzie trwało dłużej.
Ajajaj. Chyba że potem double upa jeszcze zrobimy. Nie wiem.
Nie, double up na oddzielny odcinek.
A czemu? To jest ten sam tryb. Tylko że jest po prostu 2 razy więcej wszystkiego. Według mnie mogło być na tym samym.
A według mnie musi być 12 filmów w jednym dniu. A może dajesz na każdy dzień oprócz dzisiaj, kiedy to nagrywamy. Bo to jest, dzisiaj nagrywamy, jest poniedziałek 16. Chociaż nie, bo jutro nie dam rady tyle nagrywać chyba, bo będę historię robił.
No. No.
Dobra. A w ogóle ja nie mam Worda.
Nie żyję. Czekaj.
Zabił cię?
Fabs, ten taki cyklop.
Zabił cię?
Uważaj, on tam poszedł, ta. Tu, o, tu gdzieś powinien być. Jak zobaczysz tego cyklopa, to
O nie! Chłopie, on miał inną główkę na... Faust miał inną główkę.
umarłeś?
No, ale on ma inną główkę na... No dobra, czyli że generalnie tyle gierek to nie wystarczy. Bo jest 8 minut. Już znowu wziąłeś?
No.
No, generalnie ja nie mam Office'a, Microsoft Office nie mam, więc ja to zrobię w Open Office. Tę pracę. I ciekawi mnie, czy pani to otworzy. Jak nie, to nie moja wina, po prostu generalnie, jeżeli przez to, że w takim czymś to zrobiłem, nie dostanę dobrej oceny, to znaczy, że szkoła jest pay to win.
Proste. Jak znowu umrę, to będzie mi smutno.
Dobra, idę na parkour. Co tam, że nie umiem w parkoura. O.
Gdzie jest parkour?
No, biblioteczki są parkourem.
Jezus! Dark Prodiana jest.
Kto?
Taka dziewczyna. Dark Prodiana. Albo nie? Ona umarła? Nie no, żyje, przecież ona się pani tepnąć nie da. Jak zobaczysz taką dziewczynę, to uciekaj.
To jest chyba jedyna dziewczyna teraz żyjąca.
Nie, jest jeszcze taka jedna z czapką. A nie, to nie dziewczyna.
Nie, obecnie żyjąca tylko jedyna.
No to uciekaj od niej, dobrze ci radzę. Ci są bezpieczni. Nie mam pojęcia, gdzie ona jest w sumie.
O, widzę twoje ciało.
No niestety, smutno.
Nie! Co jest?
Za tobą byłam, ja to nie widziałem. To co, jeszcze raz?
Dobra, ile jest minut? Czekaj. Jest 10 minut, to nie wiem.
Dawaj jeszcze raz.
Dobra.
Musimy coś zrobić.
Tam odcinek może być nudny, musi po prostu być.
Chciałbym wreszcie być kimś.
Ja mam 14% na mordercę.
Ja mam 15 na to i na to.
Ja mam 14,7. I zapewne nie będziesz, a ja będę.
No pewnie nie. Bo będziesz tu na co masz 7 pewnie. No, jestem nikim jak zawsze.
A ja jestem innocentem.
Tne, c, n, n, i.
Co?
Tne, co, n, n, i.
A, od tyłu, dobra. Ja się chowam.
Widzisz, potwierdziłem się.
Ja się chowam.
No czemu zawsze muszę być nikim?
Nie jesteś nikim, jesteś innocentem. Ja się chowam, nie znajdą mnie tu. Co tam, że widać mnie z mostu?
A może tutaj się schować?
No nie, nie zabiją. Jestem pewny, że Alex jest.
Alex?
Pal gumę. No wiedziałem, że Alex. Jezus Maria.
Czekaj, to ja piszę na czacie.
Chymusik.
<laughs> Napisać Alex na czacie?
Chymusik. Chymusik.
Czekaj. A.
Jak zobaczysz Alex, to uciekaj.
<laughs>
A ty nie żyjesz?
Nie, ja żyję. I
Typiara przeszła obok chłopa.
napisałem Alex na czacie.
A nie ma kogoś, kto ma nick Alex? Nie ma chyba.
Nie, nie zauważyła mnie.
Alexa. A gdzie ty byłeś? Aha, tam widzę cię.
Alexa.
A widziałeś, rzucała nożem.
No ludzie piszą ciągle Alex teraz. O, you win. GG. Dobra, czyli coś zrobiliśmy.
Tyle, że chociaż jeden z nas nie umarł. No nie to.
No, czyli co, kończymy nagrywanie? Czy jeszcze jedna? Wow. Wow.
Ale lager. O, samo się wzięło.
Kończymy nagrywanie, czy jeszcze jedna?
Dobra, i ostatnie, i potem koniec.
Dobra.
O nie.
I czekamy na Rewa z kolejnym filmem, czy nie?
Nie wiem, możemy poczekać.
O, detektyw.
To bym sobie zagrał mecz w ligę.
Dobra. Jestem detektywem, przyjacielu. Mnie się nie bój.
Gdzie jesteś? Już te manekiny są przerąbane. Musi je niszczyć to. O, widzę cię, halo. Szakso. Witam.
Detektyw Griszaksow.
Detektyw. Ona ma rogi, ona jest... Zabij ją lepiej.
Kto?
Ostatnio typ, który stał na awku, okazał się mordercą, więc wiesz. Ten. O nie, ona widzisz, odpala się. Chłop na telefonie chyba gra jak w Robloxu.
Czekaj, ja jej to dam. O.
Ej. Dobra, nie wiem.
O nie, nie mogę podnosić złota. A dobra, jestem detektywem, to i tak nic nie zmienia.
Ale nie no, złoto ci daje dodatkowe strzały.
No ale i tak mam miliard strzał.
Jak ci się nie da? Kurde, mordują poważnie.
To po co mam dwójkę, dobra.
Czemu na górze? Ja sobie przyszedłem na górę i wszyscy na górze leżą. Dobra, ja idę do was. Jacek, pomóż, się boję.
Pobudza morderco? Kuba? Chcesz mi coś po...
<laughs> Mordują mi strzałami. No nie.
Ty mnie zabiłeś?
<laughs> Chłopy pisały pobuta murder, nie? I ja tak, Kuba, chcesz mi coś powiedzieć?
A ty mnie zabiłeś?
Tak.
O ty, zdrajco. Ja to sobie zapamiętam. <laughs> Widziałeś to? Chłop we mnie celował i trafił kogoś przede mną.
Jest 15 minut, to może już skończę.
Dobra.
No to czekaj, musimy wyjść.
No już, wychodzę.
No dobra. No nie no, którym się wychodzi? A już nie wyjdziemy teraz chyba.
Ja wyszedłem. Wpisz łama na lobby po prostu.
A. Lobby.